Hejka! Witam Was w dzisiejszym filmie. Tak, jak po samym tytule widzicie, co jest w dzisiejszym filmie. Dzisiaj jest film pod tytułem Co dostałam w prezencie i od kogo na dwudzieste drugie urodziny dwa K dwadzieścia cztery. Tak, muszę się napić. Co dostałam w prezencie od kogo na dwudzieste drugie urodziny dwa K dwadzieścia cztery. Dobra. Co będzie w dzisiejszym filmie? Już mówię. Tak jak w każdym filmie, co dostałam w prezencie od kogo, czy to na urodziny, czy to na święta, po prostu pokazuję, co dostałam i mówię i od kogo. W tym roku y, dość sporo dostałam prezentów. W większości e, nie pamiętam od kogo, ale poradzę sobie. Właśnie dzisiaj zauważyłam, wcześniej tego nie zauważyłam, ale dzisiaj zauważyłam, że niektóre są podpisane. I no. Yy... I tak, yy, będę po kolei pokazywać każdziutki prezent. Powiem, co od, od kogo dostałam, pokażę, co dostałam. Plus, to jeszcze nie wszystko, plus e, będę mówiła, w jaki sposób e, będę wypróbowywać, wypróbowywać ten prezent w filmie Wypróbowywanie urodzinowych prezentów. Tak, będę pokazywać, w jaki sposób wypróbuję dany prezent w filmie Wypróbowywanie urodzinowych prezentów, który będę nagrywać już za tydzień, od dzisiaj za tydzień będę go nagrywać. Wypróbowywanie urodzinowych prezentów będę nagrywać no za tydzień i za dwa tygodnie też. Ogółem tak sobie ułożyłam grafik na maj, że co każdy wtorek nagrywam filmy z prezentów. Co każdą środę i czwartek nagrywam sceny do mojego czwartego teledysku. Tak, sceny do mojego czwartego teledysku nagrywam co każdy środę i czwartek. Poniedziałki i soboty montuję filmy na YouTube'a. No niedziela, no jak niedziela, przygotowanie się na następny tydzień, długa kąpiel. A piątki takie właśnie dla siebie, typu siłownia, pani psycholog i tym podobne. Więc no, więc, no więc w sumie to tyle, no. Bez zbędnego przedłużania zapraszam do odcinka. Więc tak, pierwszy prezent, yy, jaki wam pokażę, to jest taki. Sprawdzę karteczkę, może jest podpisane. Dla Misi od Nicoli i Wiktorii. Od Wiktorii Fabińczyk i Nicoli Siedleckiej. Taki prezent, to jest podpisane. Tak. I tak, pokazuję, co dostałam. To jest takie coś. Nie wiem, co to jest w ogóle. Ale się dowiem. Yy, no.
No, to jakieś takie coś, ale się dowiem. W filmie wypróbowanie prezentów. Może teraz spróbuję to odpakować i zobaczymy, co to jest, bo i tak na wizji pokazuję. Co my tu mamy? Tu są takie naklejki na twarz. To bodajże jest chyba maskara. Tak, maskara. Mm. Tutaj jest chyba... Nie wiem, co to... Kredka do oczu, taka złota pewnie. O, kredka do oczu, patrzcie. Yy, to jest chyba... Nie wiem, co to jest, ale chyba takie naklejki na paznokcie, czy coś w tym deseń, nie wiem. Yy, tutaj mamy chyba pomadkę. Taką złotą pomadkę. Bodajże. Chyba pomadka, nie wiem. I tutaj też jakaś pomadka taka. To jest taka właśnie w kolorze takim. Ta akurat jest przezroczysta, jak coś. I no. Taki zestawik. Sprawdzę, czy coś pod spodem? Nie, pod spodem nic nie ma. Dobra. To taki zestaw, który... No. W filmie wypróbowanie prezentów zrobię to tak, że to spróbuję nakleić na paznokcie, chociaż mam paznokcie. To z tą kredką do oczu to może będzie na linię wodną. No maskara jak maskara, pomaluję nią rzęsy. Te pomadki nałożę na usta, a tym te naklejki właśnie nakleję sobie na twarz. Więc no. Dobra, idziemy dalej. No i... No i oczywiście batonik. Coś mi się zdawało już chyba by dwa batoniki, ale nie wiem. Widzę jeden batonik. Batonik. Dobra. Z tego prezentu to jest już wszystko. Przechodzimy dalej. Tylko go spakuję. Przechodzimy dalej. E, następny prezent, jaki chcę wam pokazać, czyli ten. To jest od mojej sąsiadki. W ogóle w jakiej kolejności pokazuję te e, prezenty? Kurwa, bez kolejności. Pokazuję właśnie bez kolejności, bez znaczenia. Tak właściwie pokazuję właśnie tak, jak poustawiałam. Właśnie tak, tak jak poustawiałam, byle jak ustawiłam, kurwa, tak na odpierdol się. I no, w takiej kolejności pokazuję te prezenty. Dobra. Co dostałam od mojej sąsiadki, już pokazuję. To jest zapakowane. Taki papier zapakowany. Ojej. Dostałam oczywiście taką bluzkę. O, taka bluzka. Ona jest oczywiście cienka. Bardzo cienka, powiem wręcz. I taka jakby przewiewna. Cienka, przewiewna bluzka. Taka właśnie. No.
W filmie wypróbowanie prezentów po prostu przymierzę na siebie tą bluzkę. Tak. No i z tego prezentu to już jest wszystko. Ogółem w tym roku na urodziny dostałam bardzo dużo ubrań. I... Ale zresztą zobaczycie dalej w tym filmie, jakie ubrania dostałam i ile. I no. Let's go, jedziemy dalej. Następny prezent, jaki wam pokażę, to jest ten, kurde, dość ciężkie to jest, <laughs> powiem szczerze. Taka mała torba, ale dość ciężkie, ale coś w środku już pokazuję. Ten prezent ogółem dostałam od e, Marty Kijos, pozdrawiam. I już pokazuję. Oczywiście jest piwko, które w prezencie, które wypróbowanie urodzinowych prezentów, spróbuję tego piwa. Oczywiście kolejne piwko, które spróbuję je w filmie wypróbowanie prezentów. Oczywiście kolejne piwko, które spróbuję w filmie wypróbowanie prezentów. Kolejne... Okej. Kolejne piwko, które też spróbuję w filmie wypróbowanie prezentów. Oczywiście seta, którą wypiję w filmie wypróbowanie prezentów. I patrzcie! pięćdziesiąt złotych. Tak. pięćdziesiąt złotych. E, no. No i w sumie pieniądze to nie mam jak wypróbować w filmie wypróbowanie prezentów, więc te pieniądze po prostu wydam już nie na filmie. No bo jak na filmie wy- mam wypróbować pieniądze, więc y, je wydam już nie na filmie, ale przydadzą mi się. No, więc no. Z tego prezentu to już jest wszystko. Przechodzimy dalej, tylko muszę to popakować z powrotem, kurde. Ciężkie mega. Dobra. Schodzimy dalej. Ciężkie! Idziemy dalej. Następny prezent, jaki pokażę, to jest właśnie ta torba. Ale ta torba to jeszcze nie wszystko. Ta torba jest prezentem i co jest w środku też jest prezentem. Dostałam je, to, dostałam to właśnie od mojej rodziny, z którą mieszkam, czyli od mojej mamy. Już pokazuję, co jest w środku. Oczywiście samą torbę w filmie wypróbowanie urodzinowych prezentów. Po prostu myślę, że mogę tam pokazać na wizji, co mogę powsadzać do tej torby, co się pomieści tam i w ogóle. Ale dobra, mniejsza o to, już pokazuję, co jest w środku. Patrzcie się, patrzcie. Dostałam właśnie, pokażę, bluzę, ale nie będę jaką bluzę. Nagrywa to się? Nagrywa, dobra. Ja ją zapnę i może będzie łatwiej pokazać. Kurwa.
O. Dostałam bluzę z Nike'a. Markowa bluza z Nike'a. Kurwa, zaraz to ujebie. E, markowa bluza z Nike'a. Czarna, z zamkiem i z kapturem. Jest mega zajebista. Marzyłam o takiej. Dobra. Oczywiście skarpetki. Jedne takie różowe, neonowe skarpetki. I e, zielone, neonowe skarpetki. Mega mi się przydadzą. I zielone, i różowe skarpetki mega mi się przydadzą. Z tego prezentu to już jest wszystko. Oczywiście w filmie wypróbowanie prezentów jedną skarpetkę przymierzę na jedną nogę, drugą skarpetkę przymierzę na drugą nogę, a tę bluzę też oczywiście na siebie przymierzę. Oczywiście nie wszystko dam radę wypróbować w jednym filmie, dlatego za tydzień będzie wypróbowanie urodzinowych prezentów część pierwsza, a za dwa tygodnie będzie wypróbowanie urodzinowych prezentów część druga. Się zastanawiam, czy zmieszczę się w tych dwóch filmach, wypróbując wszystkie prezenty, ale jak się nie zmieszczę, to za trzy tygodnie będzie wypróbowanie urodzinowych prezentów część trzecia, by the way. Przechodzimy dalej. E, następny prezent, jaki pokażę, to jest ten. Też oczywiście trochę ciężki jest, ale dobra, mniejsza o to. E, ten prezent, no, mm, nie mam pojęcia, od kogo dostałam, bo problem jest z tym, że dużo osób przyszło na tę imprezę, chociaż mogło przyjść więcej. E, no dość, no kilkanaście osób przyszło ten prezent i ja brałam te prezenty i szybko zanosiłam do góry, nawet dobrze nie zaglądałam, co jest w środku. Szybko zanosiłam te prezenty do góry i no. Mm, więc no zabijcie mnie, ale no nie pamiętam, od kogo dostałam, choćbym się zesrała. Dobra, więc już pokazuję coś w środku. Oczywiście dostałam takie <laughs> majteczki, kurde, stringi. Nie wiem, nie wiem, kurde. Jak to wypróbowałaś w filmie, no. Mam nadzieję, że mi nie zbanują filmu, jak pokażę się w filmie wypróbowanie urodzinowych prezentów w tych samych majtkach. Pokażę się na filmie, chociaż nie wiem. Chociaż nie wiem, jak to zrobię, bo te one są koronkowe stringi oczywiście, kurwa. Koronkowe stringi, więc nie wiem. Jakoś spróbuję to nagrać, żeby e, nie zbanowali mi. Ale może dam jakąś cenzurkę czy coś. Dobra, jakoś sobie poradzę. Dostałam oczywiście piwo Hero, co oczywiście w filmie wypróbowanie urodzinowych prezentów spróbuję tego piwa. Dostałam rompera, co go spróbuję w filmie wypróbowanie prezentów. Ogółem też bardzo dużo dostałam, oprócz ubrań, to na drugim miejscu też bardzo dostałam dużo piw w prezencie. Czyli na pierwszym miejscu dużo ubrań dostałam, a na drugim miejscu dostałam bardzo dużo piw i alkoholi w ogóle.
Dostałam też właśnie taką wódkę lubelską, niebieską, grejpfrutowa, co na filmie <laughs> wypróbowanie prezentów oczywiście ją spróbuję i będę kurde najebana na filmie. A co tam? Dobra. Oczywiście dostałam żel pod prysznic Isany. Muszę powąchać, jak on pachnie. <laughs> No, spoko, spoko pachnie. Ledwo czuję zapach, bo kurwa mam zatkane nos czy coś. No coś tam, dobra, mniejsza o to. Oczywiście w filmie wypróbowanie prezentów umyję się tym żelem pod prysznic. No i co jeszcze? I dostałam oczywiście perfumy, którymi się popsikam w filmie wypróbowanie urodzinowych prezentów, więc no. Dobra, z tego prezentu to już jest wszystko, to jakieś chusteczki są, żeby się nie, nie obijała to wszystko. I z tego prezentu już jest wszystko, my przejdziemy dalej. Ja to wszystko popakuję. Tak, ja to wszystko popakuję. I przechodzimy dalej. E, następny prezent, jaki dostałam, to jest taki. W takiej torbie całuski czy coś, który też nie jest podpisany, więc nie pamiętam, od kogo dostałam. Ale podajże, że chyba od Adrianny, ale nie jestem pewna. Nie jestem pewna, bo no naprawdę przepraszam was bardzo, że nie pamiętam, od kogo co dostałam, ponieważ naprawdę na tej imprezie było takie szaleństwo, że po prostu brałam tylko te prezenty i bardzo szybko zanosiłam do góry. Nawet dobrze nie zaglądałam, co jest w środku i po prostu no wręcz nie pamiętam, co od kogo dostałam. Możecie mnie nawet zabić z tego powodu. Ale dobra, w tym prezencie dostałam takie coś. Tutaj są, odpakuję to nawet chyba. Odpakuję to. O, patrzcie. To są takie uszka tygrysio-, tygrysowe. Ogonek. <laughs> Ogonek. I taka broszka właśnie. No. Takie właśnie dostałam właśnie. W filmie wypróbowanie prezentu nałożę na siebie te uszka, ten ogonek i tę broszkę. I będzie takie uwu. Taki kotek, kurde. Dobra. Dostałam oczywiście dezodorant. Dezodorant. W którym filmie wypróbowanie prezentów popsikam się tym dezodorantem. Dostałam żel pod prysznic. Powącham, jak go pachnie. Kurwa, też nie czuję, jakiś katar mam czy coś. W filmie wypróbowanie prezentów umyję się tym żelem pod prysznic. Dostałam oczywiście beczkowe, mocne wiśnia, dziewięcioprocentowe, który w filmie po prostu spróbuję tego piwa. Dostałam takie coś, co nie wiem, co to jest, odpakuję to może.
I się dowiem. Dobra, odpakowałam. I to jest chyba, no nie wiem. Nie wiem, co to jest. Jak to się działa, ja nie wiem, co to jest w ogóle. Ale się dowiemy. Chyba tak to wygląda w środku. Nie wiem, nie wiem, co to jest, ale się dowiem. To chyba jest... Yy... Nie wiem, nie wiem, co to jest. Ale uznajmy, że pomadka nawilżająca do ust. Dobra. Dostałam taką maseczkę. W filmie wypróbowanie prezentów nałożę na się tą maseczkę i zapielęgnuję sobie twarz. Dostałam taką maseczkę. Oczywiście w filmie wypróbowanie prezentów nałożę na siebie tą maseczkę i zapielęgnuję sobie twarz. Dostałam, patrzcie, oliwki zielone. Oliwki zielone dostałam. Mam nadzieję, że za tydzień będą jeszcze dobre. Bo one w prezencie stoją. I w filmie po prostu zjem sobie te oliwki. W teście jedzenia i słodyczy. Oczywiście otwieracz do piwa. Co to? Dobra. Otwieracz do piwa w filmie wypróbowanie prezentów to dostałam dość sporo piw. Otworzę piwa tym otwieraczem. I z tego prezentu jest wszystko. Przechodzimy dalej, tylko popakuję te prezenty. Sorry, że byle jako pakuję, ale mniejsza o to. Dobra, przechodzimy dalej. E, następny prezent, jaki dostałam, to jest od y, Weroniki Hyndyk i Kuby Sawickiej, czy jak mu tam. I tak, pokażę, co dostałam. Dostałam oczywiście takie markery. Takie markery, pisaki. Tu są właśnie takie kolory jak y, kremowy, żółty, pomarańcz, ciemnopomarańcz i jasny pomarańcz. Tak. Tu są kolory takie jak y, odcienie niebieskiego właśnie, odcienie niebieskiego tutaj są. No i odcienie różowego. W filmie wypróbowanie prezentów wezmę po prostu kartkę I po prostu tymi pisakami coś narysuję na kartce. Powiedzmy... Mm, o, wiem. Albo nie wiem. Coś po prostu narysuję tymi pisakami na kartce po prostu i zobaczę, jak one działają. Ale jeszcze nie wiem, co narysuję. Dostałam oczywiście taką pomadkę do ust, którą w filmie wypróbowanie prezentów nałożę ją na usta. Dostałam mm, dwie pary majtek, które w filmie wypróbowanie prezentów nałożę na siebie i pokażę się, jak wyglądam w tych majteczkach. Dostałam skarpetki, tak z trzy pary bodajże, które w filmie wypróbowanie prezentów przymierzę je i pokażę się, jak w nich wyglądam. No. I z tego prezentu to już jest wszystko. Przechodzimy dalej. Tylko ja to wszystko popakuję z powrotem. Przechodzimy dalej. Następny prezent, jaki dostałam, to jest od Nicoli Lewandowskiej. Taki oto torba. I pokażę jej, co dostałam. Dostałam oczywiście taką bluzkę. Taką bluzkę dostałam. To piszę tutaj właśnie yy, fuck off. Fuck off piszę. Na tej bluzce jest mega zajebista. I dostałam takie, bodajże to jest chyba wino, co w filmie, a bluzka na filmie właśnie przymierzę, a wino spróbuję, jak smakuje na tym filmie. Więc no. Po, a, zapomniałabym. Z tego prezentu to już jest wszystko. Przechodzimy dalej. Tylko to popakuję. Let's go. Yy, następny prezent, jaki dostałam, to jest taki maleńka torebeczka, bardzo leciutka. Yy, też oczywiście nie podpisany, więc nie pamiętam, od kogo dostałam. Ale wiem, że byli tacy goście, czy przyszli dosłownie na ostatnią chwilę. Impreza prawie się kończy, oni przyszli. To właśnie była Nikola Kukulska i Bartek Dańcewicz. I od nich dostałam właśnie takie dwie czekolady. Co w filmie y, próbowanie prezentu spróbuję te czekolady. Nie miałam gdzie ich wstawić, więc wstawiłam do tej torebki. I no. A dobra, ale teraz reszta prezentów, co dostałam od kogo innego. Dostałam oczywiście takie żelki. W filmie wypróbowanie prezentów spróbuję te żelki. Yy, dostałam sztuczne rzęsy. Trzy pary. W filmie wypróbowanie prezentów nałożę na siebie te rzęsy. Dostałam eyeliner, co w filmie wypróbowanie prezentów zrobię sobie nim kreski. Tak. Dostałam oczywiście taki naszyjnik z krzyżem. No, co w filmie wypróbowanie prezentów nałożę go na siebie. I naklejki. Tylko ja nie wiem, gdzie mam sobie przykleić te naklejki. I z tego prezentu to już wszystko. Przechodzimy dalej.
Tylko to popakuję. Let's go. Dobra, następny prezent, jaki dostałam, to jest od Alana. Od Alana mam taką torbę właśnie. I co jest w tym prezencie, już pokazuję. Jest oczywiście taka bluza. O taka. To jest przód czy tył? Tak, to jest tył. Z tyłu wygląda tak. Z przodu wygląda tak. Oczywiście w filmie wypróbowanie prezentów przymierzę ją na siebie. I oczywiście taki sweter. Taki sweter dostałam. Co w filmie wypróbowanie prezentów też oczywiście go nałożę na siebie. Taki sweter. I z tego prezentu to już jest wszystko. Ja go spakuję i przechodzimy dalej. Więc no. Dobra. Przechodzimy do następnego prezentu. Następny prezent jest od Martyny Amsterdam, co przyniosła mi go dzień po imprezie. Znaczy się dwa dni po imprezie. W poniedziałek go przyniosła. To jest taka torba. Już pokazuję, co jest w środku. Oczywiście ciastka truskawkowe, co w teście słodyczy spróbuję na wypróbowaniu prezentów. Oczywiście takie oto żelki, bodajże kwaśne, co je spróbuję w filmie wypróbowanie prezentów. Oczywiście pomadka do ust, którą pomaluję usta w filmie wypróbowanie prezentów. Takie oto cienie do powiek. Odpakuję je i pokażę, jak one wyglądają. Kurwa mać. Dobra. Dobra, chwila. O, patrzcie. Patrzcie, tak wyglądają te cienie. Są złotawe. Są te złote właśnie. I są te takie zwykłe. No przepiękne są, naprawdę. I nas, y, następne, co dostałam, to jest właśnie taka paletka cieni. To też pokażę. O. Tak się prezentują te cienie. Te są oczywiście mega śliczne, naprawdę przepiękne cienie. No, przepiękne cienie. Oczywiście taki puder albo bronzer, nie jestem pewna. Taki puder albo bronzer, odpakuję go. No, bardziej mi to wygląda na puder niż na bronzer, takie coś. I przechodzimy dalej.
Jakiś rachunek. Dobra. Z tego prezentu to już jest wszystko. Ja to popakuję i przechodzimy dalej. Więc tak, ten prezent już był, ten prezent też pokazałam, ten pokazałam, ten pokazałam, ten pokazałam, ten też pokazałam, ten pokazałam, ten pokazałam, ten pokazałam, ten pokazałam i ten pokazałam. Więc yy, to już są wszystkie prezenty, które pokazałam. No to czas zakończyć ten film. No moi kochani, to by było tyle w dzisiejszym filmie. I tak, to by było tyle w dzisiejszym filmie. Oczywiście, tak, to było tyle w dzisiejszym filmie. E, bardzo, bardzo Wam dziękuję za wszystkie prezenty. Bardzo doceniam każdy prezent. Bardzo dziękuję każdemu za każdy prezent. Mega doceniam każdy prezent. Mega doceniam. I dziękuję każdemu za... Dziękuję każdemu za każdy prezent. Mega doceniam każdy prezent. I bardzo się postaraliście i bardzo dziękuję za każdy prezent i w ogóle doceniam to bardzo. I no, doceniam każdy prezent. No i w sumie tyle. No, chciałam tylko podziękować za każdy prezent i no. Oczywiście pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji na dole pod tym filmem. Yy, oglądajcie moje filmy od samiutkiego początku do samiutkiego końca, żeby mi nabić wyświetleń, godzin oglądalności, żebym mogła coś z tego zarobić. Wyświetleń, godzin oglądalności. Zachęcajcie wszystkich do subskrypcji mojego kanału, żeby było was coraz to więcej. Tak, łapki w górę, subskrypcje, wyświetlenia i godziny oglądalności, więc trzeba oglądać od początku do końca, bo zawsze się coś dzieje na tym filmie. Zachęcajcie wszystkich do subskrypcji mojego kanału, żeby było was coraz to więcej. O, już wiem. Na dole pod tym filmem dawajcie jakieś fajne komentarze, żebym znała waszą opinię na temat moich filmów. No i to by było tyle w dzisiejszym filmie. Ja się z wami żegnam, to bajo, pa!